12 października to dzień urodzin człowieka o głębokim wnętrzu i wspaniałego aktora. Fani Engina Akyüreka. Zróbmy wszystko, by zwrócić jego uwagę w naszą stronę. Niech wie, że jesteśmy i podziwiamy go. Jest oddany ludziom i potrzebującym. My też tacy będziemy i postaramy się o jego uśmiech w naszą stronę. Polska Akcja Humanitarna, program Pajacyk, pomaga dzieciom i młodzieży w Polsce. Pajacyk finansuje posiłki i działania na rzecz ochrony zdrowia psychicznego. Celem jest zdrowie i prawidłowy rozwój każdego człowieka. Dokonajmy wpłaty na konto tej fundacji z dopiskiem Program Pajacyk, myślnik, urodziny Engina Akyüreka. Każda kwota się liczy. Przed urodzinami wyślemy mu raport fundacji wraz z życzeniami jako prezent urodzinowy od nas. Będziemy organizować taką akcję co roku, obiecuję to Wam. Może nie w tym roku ani następnym, ale zwrócimy jego uwagę w stronę Polski. Naszym celem jest, by wiedział, że istniejemy i czekamy tu na niego w Polsce. Engin, tu w Polsce śledzimy Twoją karierę jako aktora, pisarza. Łapiemy każdy skrawek Twojego życia, na który nam pozwolisz. Życzymy Ci dużo zdrowia i siły, byś osiągnął swój cel w życiu. Kochamy Cię jako człowieka i aktora. Pozdrowienia z Polski. 12 października to dzień